Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wajserr. Witam was już w drugim odcinku zagrajmy w grę pod tytułem Mount and Blade Bannerlord. Dzień dobry, witam serdecznie moich wspaniałych widzów. Standardowo podziękowania dla sponsorów tego kanału za wspieranie mnie. Moi drodzy, witam was serdecznie. Jakie dzisiaj mamy plany? A, no dzisiaj mamy bardzo istotne plany, ponieważ dzisiaj będziemy dalej naszym Wajserem podbijać yy, bandytów. Może nie tyle co podbijać, bo podbijać to można tereny, to będziemy dopiero robić, kiedy będziemy mieli swoje królestwo, yy, ale dzisiaj, ludziska, będziemy, yy, będziemy dzisiaj, moi drodzy, polować na bandytów. Dokładnie tak, będziemy dzisiaj polować na bandytów, ponieważ musimy nazbierać dwa tysiące denarów. Jedna osoba mi uciekła z tego powodu, że mamy tego pana, który jest naszym N P C-em. O, widzę, że to w ogóle zmienili, bo kiedyś nie można było przeciągać um, jednostek od tak sobie ustawiać, tylko trzeba było jakoś tam chyba jakimiś strzałkami sterować, więc widzę, że to troszeczkę pozmieniali, moi drodzy. E, no, więc jak już wam mówiłem, ludziska, e, staramy się dzisiaj atakować kolejne jednostki bandytów, mamy dwadzieścia jednostek, staramy się wyższe levele zdobywać. E, no i będziemy głównie musieli wykonywać te nasze zadanka. Najgorsze będzie zadanie z tym właśnie, żebyśmy tutaj bawili się w poszukiwaniu e, tych lordów, którzy mają tam dla nas historię do opowiadania, ale to nic, damy radę. Damy radę. Również będziemy oczywiście standardowo wykonywać jakieś tam zadanka dla Battanii, żeby szybciej nam się postać rozwijała w postaci pieniężnej, e, renomy większej i tak dalej. No z tego powodu, że chcemy również oczywiście... Mm, o, tu jest gościu, z którym możemy pogadać, ale ja na razie nie mam czasu, gonię tych bandytów. Ehm, zadanka i tak dalej, żeby nam renoma rosła i tego typu pierdoły, no bo jak już mówiłem, chcę szybko sobie wylewelować mój klan na wyższe poziomy, żeby mógł mieć jak najwięcej jednostek, dokładnie. Takie są plany. Eee, dobra. Połapmy sobie tych gałganów szybciutko. No, okej, mamy was, mamy szabrownik, nie szukamy zwady. No cóż, trudno panowie. Eee, ja tu muszę dostać level większy i muszę mieć więcej jednostek, więc czeka was rychła śmierć, że tak powiem. Eee, dobra panowie, no to co my tutaj zrobimy?
Ready yourselves!
W kierunku wroga, goddammit. E, nie, niekoniecznie to chciałem zagospodarować, chciałem sobie wybrać mm, łuczników.
Bowman!
Łucznicy niech nam tutaj się ustawią. Piechota przed nimi.
Bowman! Move!
O, dokładnie. No i tutaj niech, niech strzelają, no panowie. Niech tu panowie strzelają. No my oczywiście niestety żadnego łuku nie posiadamy, ani... ani kuszy. Dlatego szarża! Pęk, pięknie. Dobra, panowie. Atakować tych gałganów. Oni tu kamieniami rzucają. Nie, nie wiem czemu. Może są biedni w sumie. To, to jest dosyć logiczne, że są biedni. O, ale pięknie go Wajserr ściągnął. No moi drodzy, pięknie, pięknie. No przydałaby mi się jakaś głupia tarcza. Mam nadzieję, że jakąś tarczę uda mi się tutaj zdobyć. Gościu dostał w łeb i dalej żyje. To jest w ogóle też jakaś magia dla mnie. Pięknie. No kurde, ten toporek też nie jest jakoś szczególnie...
Nie był też jakoś szczególnie... O kurde, czekajcie, bo ja tutaj w ogóle <gasps> zgałganiłem i wybrałem, żeby moi łucznicy walczyli. No ale wygraliśmy tak czy inaczej. <laughs> Ups. No cóż, można i tak. Przynajmniej łucznicy zyskają sporo wyższy level. Więc, więc mi to pasuje. W ogóle zobaczcie, jak, jak grzywa konia się zmieniła. Tak byłaby tutaj zastosowana ta technologia Nvidia Hairworks, która była w Wiedźminie trzy. O kurde, fajne, fajne. Nawet krew się... Wow, okej, fajne. Jaram się. E, dobrze, ludziska. Co my tutaj mamy? Mamy dużo więźniów, oczywiście ich bierzemy, sprzedamy ich sobie. O, i to mi się podoba. I takie coś to mi się podoba jak najbardziej. Widzę, że rękawice mamy. Rękawice sobie oczywiście ubierzemy z tego powodu, że e, nasza postać żadnej rękawicy nie posiada. To są kolejni szabrownicy. E, wydaje mi się, że chyba w takim razie e, tutaj jest walka pomiędzy Sturgią a, a Battanią, bo widzę, że tutaj właśnie sturgijscy lordowie chodzą na ich ziemiach. Chyba że tylko sobie przechodzą ludziska, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale dobra, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Mamy tutaj kolejny level, co to jest? E, Imperialny doświadczony łucznik albo imperialny kusznik. Weźmiemy sobie łuczników. Łucznicy brzmią spoko. Okej. No, sporo pieniędzy płacimy. No ale jak chce się mieć doświadczony oddział, no to tak już bywa. Tak już bywa. E, dobra, wejdźmy sobie jeszcze w nasz ekwipunek właśnie. Eee, dobra, kaptura raczej lepszego nie mamy, ale mamy tutaj te rękawice, które dają jeden do ochrony. No niewiele, ale jednak zawsze coś. No bo oczywiście chyba lepszej zbroi nie posiadamy na obecny moment, no nie. Nasza zbroja jest póki co najlepsza, chyba że buty mamy lepsze. Czekajcie, jakie mamy butki? pięć do ochrony nóg. Eee, nie, gorsze te buty. No dobra, eee, zaatakujemy sobie tych szabrowników. No dzisiaj praktycznie cały odcinek będzie się opierał ludziska na atakowaniu tych szabrowników, żebyśmy pozdobywali te większe poziomy. No i żebyśmy mieli jakąś tą początkową renomę. No, okej. O mój Boże, ten gościu się do nas przyłączył. Wow! Dobra, weźmiemy e, z automatu, prowadzimy bitkę, no bo to nie ma sensu żadnego. Dobra, no oczywiście zwycięstwo, pół morala zdobyliśmy, noise, jeden szabrownik, super, zaraz ich posprzedajemy, więc spoko. Dobra, korzystając z okazji, chodźmy do tego gościa. Pogadajmy z nim. Chociaż nie wiem, te niebieskie wykrzykniki to... A nie, te niebieskie wykrzykniki to to są questy to dodatkowe, a główne questy z tych naszych zadań to one są chyba złotymi wykrzyknikami, więc na razie nie ma w co się w to bawić. Dobra, idziemy tutaj. W ogóle czemu ci lordowie weszli do... do batańskiego miasta? Czego oni tu poszukują? Co tu się w ogóle dzieje w tej grze? Holy fuck. No dziwne rzeczy, tyle wam powiem. E, dobra, tutaj idziemy sobie standardowo do karczmy, posprzedajemy. Wow, czterdzieści pięć, kurde. Po prostu piękne pieniądze. Mhm. Dobra, chodźmy na handel. No musimy te dwa tysiące nazbierać. Nic innego tu nie pozostaje.
Okej, trzysta. No, musimy dalej walczyć. Dalej musimy walczyć, nic innego nam nie pozostaje. Chociaż chyba jedną jednostkę możemy sobie tak zrekrutować. Więc zróbmy to. Okej, zwerbuję jednostki, proszę was bardzo, pyk. Okej. Dobrze. No to szukamy kolejnych y, szabrowników. Tak jest, tu widzę, że jest jakiś klan też. Wilcze skóry, okej, spoko. W sumie moglibyśmy jakieś tam dodatkowe questy porobić dla tych lordów i tak dalej, ale jak już bym miał robić dodatkowe questy, to szczerze mówiąc wolałbym e, dla batańskich lordów, bo do nich będziemy skupiali się, jeżeli chodzi o przyłączenie się. E, nie ukrywam, że ja co, jakoś, batańs, jakoś Battania mi się najbardziej spodobała w tym Bannerlordzie. Jak pamiętacie, kiedy pierwszym razem grałem w Bannerlorda w pierwszym sezonie, że tak powiem, e, to się przyłączyłem do... <clears throat> O Jezu, do tych pomarańczowych chyba, tak? Do pomarańczowych? A w każdym razie, kto oglądał poprzednią serię, to wie, do kogo się dołączyłem. A więc mm, ona mi się mega ta frakcja podobała, ale jakoś Battania ma ten swój urok. I,
Archers!
i jakoś nimi mi się tak fajnie zagrało. Dobra, na razie jakoś nie będę też szczególnie robił zaawansowanych taktyk i tak dalej, z tego powodu, że e, nie ma to sensu. Bo ponieważ iż drże, moi drodzy.
Arrows! Forward!
Nie ma to sensu z tego powodu, że po prostu i tak mamy bardzo mało jednostek, więc, więc nie ma w co się to bawić. Dobra, piechota niech szarżuje, łucznicy niech będą na swoich pozycjach i, i tyle. I pyk, moi drodzy, oh yeah, pięćdziesiąt sześć obrażeń dla szabrownika, gincie! Paskudztwa pierniczone. Plugastwo na ziemiach nam się wyroiło. No a w międzyczasie, ludziska, nagrywałem też odcinek z Warbanda z pewnej modyfikacji. Mam nadzieję w ogóle, że wam się ta modyfikacja spodoba. Oni już uciekają, zobaczcie na to. Szkoda, że nie mam żadnego łuku. No i szkoda, że też tarczy mi się nie udało żadnej dopaść. Niestety. O kurde, w drzewo trafiłem. Nice. No ja pierdzielę, patrzcie, zaraz mi ucieknie. No, pięknie. Dobrze. Tak to miało wyglądać. Bitwa trwała pięćdziesiąt jeden sekund aż, więc kurde, rekordy. Ale widzę, że tam chyba level dostaliśmy większy. O, mięcho mamy, ryby. Spoko, jakieś tam mieczyki zardzewiałem. W sumie ten toporek jaki ma damage, bo nie zwróciłem uwagi. dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa obrażeń ciętych. sześćdziesiąt dwa obrażeń ciętych, a ten mieczyk... E... Pchnięcie, cięta minus dwa. Okej, to, to pokazuje, że to jest bardzo słaba broń. Okej, no w sumie jest to pordzewiały miecz, więc nie ma co się dziwić. Dobra, no i nasza postać ma, moi drodzy, level. Mamy level, jeżeli chodzi o broń jednoręczną, więc bardzo spoko. Eee, możemy pójść w odbicie, ludziska. Broń jednoręczna jest o dwadzieścia procent łatwiejsza we władaniu. Eee, albo wigor.
Wigor. Kurczę, Wigor bym wolał? Ha. Chyba Wigor pójdę. Myślę, że Wigor wydaje się być yy, lepszą sprawą. Dobrze, e, okej, czy ja chcę jeszcze coś tutaj zainwestować? Chyba na razie nie. Mm. Chyba na razie nie. Bardzo bym chciał spotkać jakiegoś tam lorda batańskiego, ale to może chodźmy na ich głębsze tereny. Może w końcu kogoś spotkamy. No, więc mam nadzieję, Luiska, że seria wam się spodoba z Bannerlorda, że będziecie ochoczo komentować, łapeczki w górę zostawiać i tak dalej. I przygody naszego Wajsera będą tutaj trwać w co najlepsze. Mam nadzieję, że będzie nam w ogóle lepiej szło niż w pierwszym sezonie, bo w pierwszym sezonie nie ma co ukrywać, ale tak troszeczkę... Ee, dwa na dziesięć szło. To jest pełno ludzi lasu i tak dalej. No w sumie nie ma co ukrywać, że tutaj Battania leży tylko i wyłącznie praktycznie w lasach. E, ale, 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 ale... Ale ja żadnego lorda tu nie mogę spotkać. Nie, to jest w ogóle... What the fuck? Dlaczego Sturgia przychodzi i daje jednostki dla Batanii? Czy oni mają jakieś pakty, czy o co tu chodzi? Co, co tu się w ogóle dzieje? Masakra jakaś jedna wielka. No w sumie z jednej strony dobrze, no bo jednak Battania jest w ten sposób wzmocniona, ale... Ale o co tu chodzi? Może ci się coś zbagowało i pokazuje ten? <laughs> Batańczyków jako Sturgijczyków? No to by było już troszeczkę podejrzane. Nie no, tu w sumie nie wiem, co tu się dzieje. Okej. Dziwne rzeczy, tyle wam powiem. Ty, no bo normalnie żadnego Batańczyka nie mogę spotkać. Halo, co się dzieje? Są karawany. O, jest jakiś Batańczyk. Wow, już myślałem, że coś się zbagowało. Tyle tutaj, kurde, Sturgijczyków na ich ziemiach. No okej. Nie wiem, czy on będzie miał dla mnie jakiegoś questa, chyba raczej nie, bo nie ma żadnego wykrzyknika. Ale przynajmniej wiemy tyle, że Battania żyje. <laughs> Uuu, dwadzieścia jeden szabrowników, okej, z nimi na pewno sobie zawalczymy. Tyle tylko, że oni przed nami uciekają, no bo oni są dosyć słabi. Przydałoby się jakąś kryjówkę w ogóle znaleźć z Batańczyków. O, o, teraz to i owszem. Teraz to i owszem, teraz to oni mają przewagę liczebną. No my mamy już jako taką jednostki oświadczone, więc teraz tak. Teraz to my możemy poprowadzić bitkę, bo już chciałem poprowadzić z automatu tamtą bitkę. Ale teraz już jakoś to wygląda. W ogóle nie popatrzyłem, jaki ten gałgan ma predyspozycję, co w ogóle, ale on, on raczej jest łysy z Brazzers i on raczej silny nie jest, ale damy mu tą zbroję lepszą i tak dalej, w te fanciki. Dobra, gdzie są w ogóle wrogowie? Aha, tutaj przecież mapy nie ma. Myli mi się z Warbandem, z modyfikacji. E, oni są tutaj. Dobra, standardowo. Na wzgórze. Wy tutaj.
I tak to niech wygląda. W zasadzie wy już możecie szarżować piechurzy. Dokładnie, Wajserr, ciśnij! O mój Boże, oberwałem i to dosyć e, mocno. Gościu w drzewo wbiegł, okej, sześćdziesiąt obrażeń. Oj, przydałby nam się lepszy mieczyk. Pyk, osiemdziesiąt dziewięć obrażeń. Proszę umierać, pięknie, zabity szabrownik. Wow, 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 oni mają przewagę nas tutaj. O kurczę, zaraz mnie zabiją. O kurde, pokonali nas! <gasps> Wow, no nie! Okej. No tego to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Proszę umierać. Oni już zaczęli uciekać. Aha, bo oni gonią za naszymi. Ojeju. Najgorzej. No dobra, nie poddajemy się. Walczymy ile się da. No, powiem wam, że łucznicy batańscy są mega, tylko że... Tylko że kurde, ich zostało trzech. Ty, ale może takim cudem wygramy. Ale by były jajca. Tamci w sumie pouciekali chyba za tymi naszymi. No kurde. Dobra, bierzemy włócznie. Weźmiemy go na dystans. Pyk! Pięknie padł. Okej, oni wracają. O, panowie, mamy problem. Oni wracają. <laughs> Strzelać. O fuck. Trzech nas zostało. Niby wiecie, doświadczonych, nie? Ale, ale wiecie. Może być ciężko. To są w sumie imperialni łucznicy, nie, nie batańscy. Pyk. Pyk. Cztery obrażenia te kamienie zadają. Ja pierniczę. Co tu się dzieje za patologia? Ja pierdzielę, jeszcze nie trafiłem, no nie. Dobra. Łucznicy musicie jak... O! <gasps> Chyba będzie porażka. A może jakimś cudem? Dostał, pięknie. Kurczę, rzucają jakimiś patykami jeszcze. O mój Boże, jeden hit i po mnie. Dobra. Wy macie w ogóle ten? Aha, oni już nie mają strzału. Fuck. Chyba giniemy niestety. No, kolejny padł z naszej strony, tylko że zginęliśmy. Dobra, wiecie co, wycofujemy się. Ajajaj. No niedobrze się stało, niedobrze. Tak, wycofujemy się. Eee, o kurde, mogę się tylko poddać. No to cudownie, ale jeszcze trzy osoby niby żyją. Eee, I co? Przegramy chyba, co? Czy, by, czy to będzie nasza pierwsza porażka, ludziska? Czy może wygramy jakimś cudem? O mój Boże, co tu się w ogóle dzieje? Halo! Gdybym mógł się ja dołączyć, może jakoś by to wyszło. Kurde, porażka! Minimalna porażka! Wow! Fuck you! No nie wierzę w to, no minimalna porażka, no i trzeba będzie znowu wziąć jednostki batańskie. Ojeju! Czemu? Myślałem, że damy radę. Powinniśmy być bardziej doświadczeni. God damn it. No nic, będziemy musieli posprzedawać te rzeczy, które mamy. O, zaczyna się. Eldorado, dobra. Pff. No to nieźle się bawią. Powiem wam, że nieźle się panowie bawią. Bierzemy wszystkich oczywiście, ale mogę mieć dwadzieścia jeden jednostek, proszę, limit się zwiększył o jedną. Nice. <laughs> Szkoda tylko, że wpierdziel dostałem, no ale tak to bywa niestety. Średniowiecze, nic nie poradzimy. O, sześć, super. Ale tutaj powiem wam, że Battania ma tak bardzo dużą liczbę jednostek, że nie ma co się nawet zbytnio martwić i bardzo szybko to nadrobimy. Problem jest taki, że straciliśmy tego łysego z Brazzers, niestety. I, i to jest takie troszeczkę dwa na dziesięć. No ale trudno się mówi, żyje się dalej. E, on i tak był beznadziejny, więc w sumie nie ma co po nim płakać. Dobra, trzynaście jednostek, chodźmy do tego miasta jeszcze. Ale w sumie Battania ma ten plus, że mają strasznie dużo, e, moi drodzy... O, tu nic ciekawego nie ma. Mają strasznie dużo bandytów na swoich terenach. Okej, wow, ale oni mi pozabierali w ogóle rzeczy i jeszcze mi jedzenie ukradli. No, cudownie. O, rękawice lepsze. Okej. Zbroja gorsza. No nie, no ile mi kasy zostało? pięćset sześćdziesiąt jeden, troszeczkę bieda. Troszeczkę spora bieda, no ale dobra. E, poszukajmy sobie jedzonka w tym mieście, jakiegokolwiek. Czy tu w ogóle mają jakieś jedzenie? Halo? Futra, drewno, olej, ser. Coś tu mają. Masło, winogrona, zboże. Zboże jest najtańsze, więc weźmy trochę zboża. Trochę winogron. Oliwek, piwa trochę weźmy. No i powiedzmy, że ryb. No i dobra. <clears throat> Jedzenia mamy dosyć sporo na zapas. Eee, Okej, czy my gdzieś chcemy jeszcze jechać? Tu są szabrownicy i w sumie ja nie chcę z nimi walczyć jeszcze. Bo, bo nie wiem, czy byśmy sobie w ogóle dali radę z taką liczbą jednostek. Jakbyśmy mieli dwadzieścia jeden, to byśmy mogli jak najbardziej sobie z chęcią z nimi powalczyć. No cóż, ludziska, no nic tutaj innego nam nie pozostaje, jak tylko i wyłącznie właśnie teraz walka z bandytami. E, dodatkowo będziemy jeszcze może szukać jakichś questów od Batańczyków i myślę, że powinno być w miarę w porządku. No bo jak już wam mówiłem, będziemy chcieli się przyłączyć do Battanii, ale żeby w ogóle jakkolwiek się przyłączyć do Battanii, to musimy mieć ten chyba pierwszy albo drugi poziom klanu. Bo teraz chyba mamy zerowy poziom klanu, o ile się nie mylę.
Więc będziemy musieli troszeczkę sobie ee, powalczyć. No. Dobra, dwadzieścia jeden jednostek, lecimy na walkę. Tutaj jest ośmiu. No z ośmioma chyba sobie poradzimy, bo to już by był wstyd. Kurczę, ale tak ci imperialne, imperialni łucznicy, kurczę, takie doświadczone jednostki dostali w pierdziel. Aż troszeczkę mi się dziwnie zrobiło, no. Nie powinno coś takiego być. Dobra. No okej, zwycięstwo. Super. Dobra, oczywiście bierzemy te wszystkie pierdoły, no musimy pieniądze zrobić, mamy tylko dwieście trzy denary, więc to jest suma bardzo, bardzo mała. Żeby nie powiedzieć, że to jest śmieszna suma. Dobra, co nie mają? Leśny goniec i wojownik klanu. Lecimy po troszeczkę. sto czterdzieści trzy złota mi zostało. Ups. No niedobrze. Dobra, no to szukamy kolejnych szabrowników. To jest szesnastu. Eee, czy ja dam radę z szesnastoma? No nie wiem w sumie. Może lepiej nie? Nie mam pojęcia. Kurde. Masakra. Okej, halo, halo, panowie. No ja podejdę do ciebie, przyjacielu. Kurczę, o, to są zawodowe jednostki. Aha, bo to są ci z tego leśnego, leśni ludzie, czy jak oni tam się nazywają. Ludzie lasu. O, tu jest Battania. Eee, halo, przyjacielu serdeczny. O, level zdobyliśmy. Pięknie. Czy nie masz dla mnie jakiegoś dodatkowego questika? Mm. Nie było go, okej. Eee, nie, on tutaj raczej mi... O, właśnie. O, goddammit. No, drugi poziom klanu musimy mieć. Mój miecz należy od ciebie, oczywiście za odpowiednią kwotę. Poplecznikiem lojalnym, to ja bym wolał oczywiście do króla pójść niż do takiego gałgana jakiegoś zwykłego. No nic, no na razie tak czy inaczej nie możemy się w to zabawić. Z tego powodu, że, że musimy mieć drugi poziom klanu, czyli musimy bardzo szybko wbić te dwa tysiące. A to jest troszeczkę ciężkie. Kurczę, nie wiem czy da... O, jedenaście, dobra, na jedenaście mogę pójść. Mam nadzieję, że jego koledzy nie przyjdą i nie dołączą się, bo jak się dołączą, to, to będzie masakra. Tam widzę, że jest zamek oblegany. Ciekawe, kto oblega, czy to Battania, czy nie. A zaraz pójdziemy, zobaczymy z ciekawości, kto tam oblega. Eee, dobra, atakujemy ich teraz, zaatakujmy sobie ręcznie, bo zobaczymy te jednostki batańskie. Eee, mamy tutaj strzelców? Nie, nie mamy żadnych strzelców. O, kurczę, batańskie jednostki mi się mega podobają. Są takie zbiry. Całkiem spoko. Dobra. Everyone church, lecimy! Wajserr, dawaj do boju, kurde. A nie. Oczywiście ja szarżuję, zaraz pewnie zginę jako pierwszy i, i tyle z tego będzie. O mój Boże, ale to włócznia jest beznadziejna. Może i ma duży dystans, ale... Ale ta włócznia jest beznadziejna. <laughs> Jeszcze uniki robią przed włócznią. No nieźle. Wow, okej. Jeszcze ten koniec tak mało zwrotny. Gincie od mojego toporka marnego, ale gincie.
Bęk. Bęk. O, żeż w mordę. Proszę umierać. Oh yeah. I wow, okej, to było epickie wręcz. Dobra. Okej, kolejnych więźniów mamy. Szkoda, że ci więźniowie są tak mało warci niestety. To jest troszeczkę smutne, ale przynajmniej dodatkowy, dodatkowy cash mamy. Cash jak najbardziej nam się przyda. Dobra, czy w ogóle któryś z gałganów nam to awansował? Halo, halo, ktoś to awansował niby. Super, im więcej jednostek, tym lepiej dla nas. Okej. Jeszcze tych bym z chęcią zaatakował. No, dawać, dawać, dawać. trzynastu tam jest. No, trzynastu też by można było zaatakować. Kurczę, Battania nie ma żadnego dla mnie questu, ale lipa. Też mamy taki plus, że będziemy mieli łatwiejszy dostęp do Battanii, jeżeli chodzi o dołączenie się, z tego powodu, że my już mamy kulturę batańską, więc to jest całkiem spoko. Dobra, wysyłamy swych ludzi oczywiście. O kurde, kolejni się dołączyli. Ups, ale damy radę chyba. O, super. Dobra, sześciu więźniów następnych, ale fajnie. No, tutaj przynajmniej coś zarobimy. Dobra, idziemy sprzedać to. No, od razu widać, że batańskie jednostki są lepsze od imperialnych. Ha! Od razu widać, że potężniejsi są. Dobra, handel oczywiście tutaj sprzedajemy te nasze pierdoły, bo chyba raczej... No nie, nie są lepsze. Nic tu nie jest lepsze. Kurczę, jakbyśmy mieli te umiejętności kowalskie, byśmy troszeczkę tutaj kasy mogli wyciągnąć. No ale trudno się mówi, żyje się dalej. Dobra, tutaj jednostki jakieś macie? Nic nie macie, sama bieda. Halo. Okej, spoko. Eee, dobrze. Drużyna. Więcej leveli. O kurde. Batański najeźdźca, oj, to mi się podoba. I to już zaczyna wyglądać dosyć sensownie. Dobra, zajdziemy do tej wioski, weźmiemy sobie jeszcze jednego rekruta, bo tam jeden nam niestety zginął. A, oczywiście jakby był. I czekajcie, ile? dwudziestu trzech już mogę mieć. Uuu, czekajcie, bo jeszcze w ogóle nie sprzedałem tych moich więźniów, których mam. Więc chodźmy do karczmy. osiemdziesiąt pięć, zawsze coś. dwudziestu trzech już mogę mieć ludzi i to mi się podoba. No i szybciutko lecimy. Jak już mówiłem, bardzo szybko będę chciał e, zrobić swoje królestwo. Nie wiem, czy mi się uda. Na pewno trzeba będzie znaleźć na cel jakąś frakcję, która będzie e, miała dosyć mało ziemi e, i będzie bardzo osłabiona. Więc będziemy musieli głównie służyć troszeczkę Batanii. E, jak Battania już jakąś frakcję dosyć mocno zrówna, to wtedy ja się odłączam od Batanii i lecę ze swoim państwem. Tak trzeba będzie zrobić, no bo innego rozwiązania to ja tutaj nie widzę. Dobrze, moi drodzy, dwadzieścia cztery minuty materiał się nagrywa, więc będziemy pomalutku kończyć. Jeszcze bym chciał jedną taką fajną bitkę zrobić na zakończenie tego materiału. szesnastu szabrowników, no i z wami sobie zawalczymy. Wy będziecie moim celem. Tak jest. Z wami sobie zawalczę.
Okej, super. Na jakichś polanach będziemy, moi drodzy, walczyć. szesnaście do dwudziestu trzech. Tutaj już mamy... Nie, nie mamy dalej łuczników? Okej. Okej, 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 okej. No to jakaś formacja by nam się przydała. Eee... Weźmy sobie... A niech będzie w trójkę, luźny szyk. Oh yeah. Luźny szyk, proszę was, bardzo piękny herb jabłuszka. Nie ma lipy, panie. Ja mam nadzieję, że już z nimi sobie damy radę. Nie, no bo tańczycy to są kurde barbarzyńcy, na pewno dadzą radę. Dobra, bierzemy tą naszą nędzną włócznię. What the fuck, no jak on mnie szybciej uderzył? Oszustwo. Kurde, tu mają widły te gałgany. Dobra, dostał w dupę, kujnięty. Spoko, troszeczkę nam się ta włócznia okrwawiła. Proszę tu ginąć. O kurde. Jakieś plebsy nam tu ludzi zabili. No, nieładnie. No, pięknie. A, ja widzę, że ci batańczycy mają oszczepy. Okej, oni oszczepami rzucają. Troszeczkę mi Nordów przypominają. Nie wiem dlaczego, ale te oszczepy ich przypominają mi troszeczkę Nordów z Warbanda. Dobrze, szabrowników sobie zabieramy. E, tu sobie wszystko zabieramy. Kolejne pieniążki. Bardzo ładnie. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. E, więc panie, jeżeli ci się odcinek spodobał, zapraszam oczywiście do zostawienia łapeczki w górę. Jeżeli chcesz mieć wcześniejszy dostęp do materiałów, możesz kupić sponsora. Marne pięć złotych, a masz wcześniejszy dostęp, żeby nie było. Eee... I to tyle, ludziska. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, hej, na razie.